Cześć kochani, witam Was w kolejnym unpackingu i razem z Kokosem zapraszamy Was na unpacking tej dużej paczki. Prawie mi się nie mieści w kadrze. Ogon Kokosa tutaj Wam wchodzi teraz w kadr. No słodkie to było. Ale w tej paczce będzie oczywiście kolejny model od Breyera w skali Traditional, dlatego ta paczka jest tak duża i pewnie się już tego domyśliliście. Jest tu moja taka bardzo wymarzona figurka. Trochę już spóźniona, bo miała być na urodziny, ale jakoś tak później dokonałam zakupu już po urodzinach, ale uznajmy, że jeszcze to jest takie urodzinowe, że spełniam swoje kolejne marzenie od Breyera. Także zaczynajmy. Okej, tutaj mamy takie niebieskie wypełniacze. A tutaj już jest figurka. O tak. O wow, słuchajcie. Jak widzicie, jest to Justify. Mam nadzieję, że tam nie słyszycie, jak ta folia szeleści, ale jeśli tak, to wybaczcie. Ale w końcu mam w swojej kolekcji model Breyer Traditional Justify, czyli jest to kolejny koń wyścigowy, portret konia wyścigowego do mojej kolekcji. Jest po prostu fantastyczny i jak widzicie, ten model ma jeszcze takie oto akcesorium w postaci tak zwanego koca, na którym są kwiatki. I jest tutaj jeszcze taki napis Justify 2018. I to jest w zasadzie portret przedstawiający moment, kiedy Justify wygrywa jeden z wyścigów. Nie wiem dokładnie, o który tutaj chodzi, nie sprawdzałam tego. Później może sobie sprawdzę, patrząc na jakieś zdjęcia jego w prawdziwym życiu. Ale właśnie takie koce z kwiatów otrzymuje każdy zwycięzca, każdy koń, który wygra jakiś tam wyścig. Najczęściej takie Koce z róż możecie kojarzyć z Kentucky Derby, bo tam właśnie na tych wyścigach z tego cyklu potrójnej korony konie dostają na sam koniec jako zwycięzcy taki właśnie koc z róż samych, a tutaj mamy różne kwiatki, ale wiecie, to zależy od konkretnego wyścigu. Więc tutaj mamy takie oto bardzo ładne różyczki, takie żółte kwiatki i takie białe. Więc bardzo fajny jest ten dodatek. Można to oczywiście też zdjąć. Tutaj są takie, jak widzicie, gumeczki, więc bez problemu można to zdjąć, jakbym chciała, ale myślę, że zostawię go w tym. O, tutaj kokosik jest zainteresowany, chyba kartonem bardziej niż modelem. Taką ma bardzo ładną grzywę, prostą. Ma po prostu przeuroczy pyszczek, zobaczcie, jaką ma piękną odmiankę tutaj. Jest taki uroczy. Ma też tutaj piękne rzeźbienia i tutaj też nogi. Jedną odmiankę ma tutaj i ma wyrzeźbione, jak widać, strzałki, co, tak jak Wam mówiłam, nie każdy Breyer posiada. Tutaj są chyba jakieś zdarcia na kopytku. O, a tutaj mamy jeszcze taką oto odmiankę. Ojejku, to co właśnie słyszeliście, to Kokos właśnie wywrócił sobie karton, żeby do niego wejść. Więc jakbyście coś słyszeli, to właśnie Kokos zajął się kartonem, ale dobrze, bo on bardzo je lubi. No więc tak, jeśli chodzi jeszcze o ten model, ma taki oto ogon, taki błyszczący trochę, a sama poza to wygląda, jakby był teraz w kusie. To jeszcze brzuch. O, ma jeszcze tutaj napis Justify, także taki fajny dodatkowy element. Nie każdy model od Breyera ma swoje imię, tak napisane. Jeszcze w swojej kolekcji z takim napisem mam Snowmana, a inne właśnie nie mają takich napisów na brzuchu, więc ciekawe. No, także to jest, słuchajcie, Justify trafił w końcu do mojej kolekcji. I jeśli chcecie wiedzieć, skąd go mam, to zamówiłam go przez OLX. Link do oferty zostawię Wam w opisie, gdybyście chcieli wiedzieć, od kogo dokładnie to było. Jestem bardzo zadowolona z tego zamówienia oczywiście, bo ponownie trafiłam na dobrą ofertę. Szybka wysyłka, wiadomo, i też, jak widzieliście, bardzo dobrze ten model był zapakowany. Także jestem zadowolona i mogę jak najbardziej polecić tą osobę, jeśli ma jeszcze jakieś modele na sprzedaż, to możecie sobie tam zajrzeć. No, także to by było w zasadzie wszystko w tym unpackingu. Oczywiście będzie jeszcze osobny film o koniu Justify, gdzie tak jak zwykle będzie historia prawdziwego konia, kolejnego konia wyścigowego i będzie też przy okazji recenzja tego modelu od Breyera. Także czekajcie oczywiście na ten odcinek, bo będzie to kolejny odcinek z tej serii Słynne konie jako figurki. Także zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobał ten odcinek. Zostawcie jakiś fajny komentarz, czy chcielibyście mieć Justify'a w swojej kolekcji albo jakiegoś innego wyścigowego konia od Breyera. I oczywiście zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów z serii unpackingów, czy też innych o tematyce figurek koni. Do zobaczenia!